Moja żona tutaj wyjechała i czeka, nic nie powiedziała, a ja tak sobie wychodzę, wiecie? Ja sobie tak wychodzę, bo ona tutaj na mnie czeka i krzyczy normalnie przez telefon do mnie.
No człowieku, to jedziemy i siedzi, no to mówię, jadę.
Bo ja myślałem, że ty poszłaś do mamusi, wiesz, gdzieś.
Mówiłam ci, że jadę.
No to dobrze.
A co ty taki jesteś turysta dziś?
Ale fajnie, nie?
No to 12 stopni jest, człowiek.
Super. Kurde, ten pies czeka. Ty pojedziesz? Umiesz? Nie wiem, co z tymi ludźmi jest, moi drodzy. Jest raptem tylko 10 stopni na dworze. Albo 8. A oni wszyscy w kurtkach.
Nie wszyscy, widziałam pana na rynku.
Widziałaś pana?
Szedł z dziewczyną w krótkich spodenkach i w krótkiej koszulce.
O, widzisz.
Mój Sławek tutaj też jest.
No. Tak.
Słuchaj, no mi jest zimno zawsze.
No. Tak, tobie, ty się urodziłaś zimna i dlatego może.
Ja się urodziłam ciepła i w upał, mój drogi.
Przyjechaliśmy, a tutaj, moi drodzy, ostatnio mieliśmy taką małą imprezkę i tutaj zniknęło to, więc żeby nie było, trzeba uzupełnić. No, teraz jest dobrze.
One day later.
Szukałam płaszcza dla mamy na Vinted, nie?
No.
A moja mama to jest taka bardzo wybredna.
No.
Mówi, znajdziemy coś. Ja mówię, mamo, ja nie wiem, czy ty znajdziesz, bo ty jesteś taka wybredna, nie? No to mówię, a no wiesz, i podsyła mi ten, fajny, podoba ci się? No ale ten kołnierz taki wysoki od tego płaszcza, nie?
A.
A ten ci się podoba? No ale zobacz, taki kaptur futrzany, mówi, taki ciężki będę nosić, nie? To nie. A ta, patrz, ładna jest, mówię, ta, ale zobacz, jak ona ma głupie kieszenie. A ona miała takie kieszenie na zatrzask, nie? <laughs> Takich głupich kieszeni to nie chcę, <laughs> mówi.
Daj spokój.
Uśmiałam się do łez.
Głupie kieszeni, widzowie, słyszeliście? Jaka ta matka Ewy jest wybredna? Głupie kieszenie.
Pewnie jest taka sama.
Ja?
No pewnie.
Ubieram buciory.
Pamiętasz, jak buty wybierała w Toruniu w galerii? Jak usiadłeś na ławkę?
Ja.
No.
Ja. W ogóle kobiety są takie dziwne. Ty tam może też trochę masz coś z tego. Bo ja to idę, biorę spodnie. Nawet niejednokrotnie nie przymierzałem tego wszystkiego, co brałem, nie? No buty, no to się przymierza, no to no bo wiadomo. Teraz tak, idziemy po produkty na nowy film na kanał Gotuj z Ewą i będzie coś pysznego. Nie zdradzę wam co.
Już takie jesienne.
Tak. Będzie coś pysznego i wam powiem, no cóż, no już trzeba bluzy, wiecie, z długim rękawem, już trzeba długie spodnie nosić. Ewa ostatnio mi mówi, że kurtkę ten.
Ewa ostatnio mi mówi, że czy kurtkę ma mi kupić, bo gdzieś tam była w sklepie. No to ja mam dwie kurtki. Ewka, to ty nie wiesz o tym, że ja mam dwie kurtki?
Przestań, jesteś śmieszny z tymi dwiema kurtkami.
Ja mam dwie kurtki, a ona mi chciała kupić trzecią.
Ale była ładna. Podobała mi się.
A mi te dwie kurtki do emerytury wystarczą.
No.
Prawda, jeszcze kilka lat mam, ale starczą. Moi drodzy, dyskutujemy, że ta bluza jest fajna. Ostatnio Ewcia mi ją kupiła. I jak ja mam te spodnie, to do tych spodni się nadaje tylko albo białe, albo czarne. A te spodnie mi się podobają. Ja wiem, że to <laughs> niektórym się nie podobają, mnie się takie rzeczy abstrakcyjnie podobają. I jak je zakładam, to tak patrzę sobie, idę sobie i to tak sobie patrzę po ludziach, jak się na mnie patrzą, nie? Bo tu większość ludzi się patrzy, <laughs> mówię, co za idiota w takich spodniach chodzi. No ale cóż, no,
Powiem ci, ja w tych spodniach widziałam tylko takich chłopaków 20 z groszem, no.
młodych. No to przecież ja dużo nie odbiegam, jestem po 20, jestem grubo po 20, moi drodzy.
No to mówię. No.
No.
Przecież jasne to jest, że ty nie odbiegasz wcale.
<laughs> No właśnie. No ale nie ukrywam, że ubrałem tylko się tak, ponieważ wychodzimy. W domu to, moi drodzy, ja tak w życiu bym nie wytrzymał chyba. Chyba żeby się nie paliło w piecu, no to tak. A tutaj, wiecie, no są teraz ciepłe grzejniki. Wczoraj z tych 19, co tam widzieliście na piecu, nie, to na następnym filmie chyba wam pokazywałem. Jak było 19 stopni wody w tym, nie? To podniosłem na 21. I jak będzie na dworze, im będzie zimniej, to w domu tym będzie goręcej. I wtedy tak jest jakoś z gazem, wiecie, jeszcze z tym termometrem, co mam na zewnątrz. I wtedy jak jest na dworze zimniej, to ja wtedy muszę iść do pieca i znowu zmienić się na 19, bo jest za gorąco i nie idzie wytrzymać. A Donia tak narzeka, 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 a summa summarum później jak się do niej idzie, to okno ma otwarte, bo jej jest za gorąco. I to tak właśnie jest. No, a <clears throat> i co jeszcze wam miałem powiedzieć? Aha, ostatnio wam mówiłem, jaki dostałem rachunek 280 chyba złotych za prąd. Parę. Później przyszła jakaś korekta, której jeszcze mi nie oddali, nie wiem, parę złotych <laughs> niby powinni ten oddać, a teraz znowu zapłaciłem 370 tam z groszem, nie? Czyli o stówę prawie więcej. <clears throat> Ale jak wy tam pisaliście, że ile płacicie, to ja sobie wolę te swoje 370 płacić i będzie git. No. Tak jak mówiłem, nie jest za zimno. Jakby tak było, powiem wam, do kwietnia, to będzie fajnie.
Leaving from St. Louis, headed for the coast. No telling when or if you're coming home. And half the time you knew me.
Ale zobaczcie, bociany już poleciały do ciepłych krajów, a u nas jeszcze są na gnieździe, widzicie? Jeden nawet żaby ma w pysku. Znaczy nie w pysku, w dziobie, bo bociany to przecież dzioby mają.
Proszę bardzo, zapraszam.
O, musimy, właśnie miałem powiedzieć, że musimy poczekać chwilę, bo zamknięte, ale już wpuszcza. Jest równiutka 9:00, a byliśmy tu za 10, to otworzył dopiero o 9:00. No, to idziemy. Zawsze kup dwie, bo zawsze mamy deficyt. Co nie?
No nie.
Zawsze normalnie mamy deficyt pasty u nas w domu. Nie wiem, czy wyjecie tą pastę.
Kupię to.
Czemu nie kupiłaś dwóch?
Bo ja go zamówię z Allegro, tamte.
No to zamów. A nie, żebym ja przychodził i było mało pasty. Musi być dużo. Tak ładnie kolorowo tu jest, ludzie, kupujcie, kupujcie.
Zachęcająco. Idziemy, bo my wszystko mamy.
No i wszystko mamy. Tak, tyle mamy.
A few moments later.
Się weszło do domku, to od razu cieplej. Chłodniej będzie. Chłodniej będzie, moi drodzy, jak ten. Na koniec miesiąca zawsze jak się spisuje licznik, to wtedy jest dopiero chłodniej. Ja już się musiałem przebrać, bo ja mam taki problem, wiecie, że nie mogę, ja wolę jak jest w domu cieplej, żebym się mógł rozebrać, niż chłodniej, żeby kurde ten. No, żeby się ubrał. A w Portugalii podobno oni tam nie grzeją, tylko wolą siedzieć w swetrach, w kurtkach, znaczy w kurtkach to chyba nie, no chyba nie wiem, ale słyszałem, że w swetrach to siedzą, jak jest 10 stopni na przykład w domu i nie napalą, może nie mają, no ja nie wiem. Tak słyszałem, nie wiem, nie byłem, nigdy w życiu w Portugalii nie byłem. Kiedyś jeden gość się spytał drugiego, czy był w Hiszpanii, to ten mu powiedział, że nie, ale w Portugalii był. Chodzi nie o lot samolotem, tylko o jazdę samochodem ciężarowym, nie? To się nie da przecież. A na śniadanko będą grzanki z kawa, grzanki i żurawina.
It's a wonder that this far at all. When the heather's blooming on the
Ewcia mówi, że wzięła tutaj kocyk, podźwignęła to i Finka, wchodź tam. <laughs> Finka weszła.
<laughs> Finka weszła, nie?
<laughs> Fajnie pani zrobiła.
To fajnie jest.
Tak, cieplutko, nie zawiera.
Najlepiej jej, bo ona nie lubi, jak jest taki kocyk zwinięty, nie? Ja to jej zawsze rozwalam, ten kocyk, i ona sobie sama, no.
Tak, i ona później, wiesz, jak ktoś przychodzi i chce szczekać, nie? To zanim się z tego koca, <laughs> wiesz, wykaracka, to nie może się doczekać.
No. No właśnie.
A tak, to jest inteligentnie, zobacz, nie?
Tak jest, tak.
Wychodzi, no.
Inteligentnie wychodzi i...
Tak, pani? Fajny piesek, fajny.
<laughs> No i fajnie. Dobrze, moi drodzy, my tutaj postanowiliśmy teraz przestawić chyba, tak, jednak pomimo...
Czy ja jestem w materiale obiciowym?
Jesteś. Materiał obiciowy jest w tobie raczej. Ale nie wiem, czy może nie będziemy przestawiać, bo może nie będzie fajnie.
No, tak mi się wydaje. Sławek, ale my musimy to sprawdzić. To nie chodzi o to, czy będzie fajnie.
No sprawdziliśmy jak...
Bo ja w sumie po to kupiłam te długie, nie?
No.
Że miałam na myśli to, że przestawimy kanapę na zimę, żeby odsłonić grzejnik. I mówię, no to wtedy długa firanka będzie się ładnie prezentować. A ty teraz mówisz, że nie wiesz.
Aha.
Ja też nie wiem.
No dobra, sprawdzimy.
Jak nam się nie będzie podobało, albo będzie niewygodnie się patrzyło na telewizor, to za tydzień zrobimy zamianę już.
Nie no, na telewizor będzie zawsze się dobrze patrzyło, czy stąd, czy stąd, bo mieliśmy tamtą kanapę i tu, i tu, nie?
No tak, bo ona jest tak.
To się zawsze patrzyło.
Mhm.
To, a wy piszcie w komentarzach, jak lepiej jest.
Nie, nie piszcie.
To piszcie.
Nie piszcie, bo ja i tak mam mało miejsc, gdzie mogę coś przestawić. Zobaczcie, nie mogę przestawić na przykład komody z telewizorem, bo Sławkowi się nie chce zrobić telewizorów innym.
No ale jak to nie piszcie? Ja chcę wiedzieć, jak się widzom bardziej podoba. Czy tak, czy tak.
Ale to przecież nie ma znaczenia aż takiego, bo jak nam się nie będzie podobało, to choćby się widzom podobało, to nie będzie tego.
No wiadomo, ale ja mogę im na przykład widzom naszym, ja mogę naszym widzom, widzowie moi kochani, mogę wam zasugerować, że jeszcze nie widziałem tutaj jej, znaczy widziałem na początku i mi się nie podobało, tylko przez pewien okres, przez parę minut, ale mi się wydaje, że jednak tu będzie lepiej.
Ale było 50-50, tak. No to wiem, bo podjęliśmy taką decyzję wtedy, ale jednak zmiany są dobre.
No to zobaczymy, jakie dobre.
A nie chciałam sama, bo ja oczywiście mogłabym to sama zrobić, ale po pierwsze nie będę sobie ramion zrywać, a po drugie nie chciałam, wiesz, bo jak ciągniesz, to ta nóżka mogłaby któraś pęknąć na przykład.
No. No tak. No tak.
Trzeba ją unieść delikatnie.
Dobrze, to zrobimy timelapsa i jedziemy z tym koksem, że tak powiem.
Timelapsa?
Timelapsa.
<laughs>
<laughs>
Won't you tell me what it's like underneath that western sky, and whatever will become of you and I? Do you smell the oleander in the California breeze? Have you reached a place where redwoods meet the sea? Well, I will never know, dear. I can only guess, for the roaming is the one That you love best. When the heather's blooming on the mountainside and the north wind blows across the great divide.
Na razie jest tak. Jest problem, wiecie, bo ona jest łączona na tym i ciężko jest. Tutaj na środku są takie zaczepy. Tam, tu jeden i tam drugi. Żeby to razem scalić i ciężko jest tak, wiecie, najlepiej to by było ją podnieść na jakimś tym dronem, ustawić dywan i wtedy ten.
Tak, tak. Postawić ją tak.
No ale dobra, stół teraz wniesiemy tam i zaraz wam pokażemy, jak już będzie wszystko ok zrobione. No i teraz, moi drodzy, to wygląda tak. Ten stolik prawdopodobnie będzie ruchomy, bo jak będziemy sobie chcieli kawkę z Ewcią tutaj wypić, to sobie go położymy tutaj, bo on musi być cały czas tam, ale bo tutaj jakby był cały czas, to widzicie, ten stół by troszkę przeszkadzał. Można go oczywiście bardziej tam na ten przedpokój wyciągnąć, bo daliśmy go wcześniej tam, ale znowu nie ma miejsca na krzesła, wiecie, tam. No i to tak jest, no i to tak wygląda na chwilę obecną, a my cały czas przestawialiśmy to, dopiero teraz patrzę, znaczy wcześniej spojrzałem, patrzę, a piesek non stop cały czas tam był. No i się zawinął i tam sobie siedział. No i możecie pisać, czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba taki układ, bo tak dla mnie no to troszkę inaczej, no to póki co może być, nie? Ale jednak tamten układ, co jest standardowy, no to chyba jest najbardziej ok, tak mi się wydaje. Ewcia, co ty myślisz jeszcze? Bo ten stół jakby dać tutaj, no to tutaj będzie znowu tak pusto i to tak,
Nie, stół najlepiej wygląda na środku.
tak jak teraz, nie?
Oczywiście, że tak.
No. Można go też, wiecie, do kanapy dosunąć.
Ten stolik pójdzie tam, gdzie ten kwiat. A drugi kwiat przyjdzie tu koło tego.
No, tam. No tak może być właśnie.
I wszystko.
To tak szybko zrobimy i tak będzie gitarowsko. O, Ewcia już nawet to zrobi.
Jak to mama mówi, trzeba wyjść do drzwi i spojrzeć.
I spojrzeć, oczywiście, że tak.
No, a nie tam tak na łapu-capu.
Spojrzeć i zobaczyć, bo ten stolik, wiesz, tam on, tak jak powiedziałem, już widzą, może być ruchomy, można go przestawić, bo on jest, no.
On jest fajnym stolikiem, bo gdzieś trzeba odłożyć telefon, pilot i w ogóle, a na stole to ja nie lubię takiego szaszoru.
Tak. Oczywiście, że tak. Gdzieś trzeba wszystko poodkładać.
Laptopy na przykład.
No.
Sławkowe, nie? I co?
O, i weź jeszcze z...
I pusto pod oknem jest lepiej.
Ale myślisz? A miałaś kwiata tam położyć, czy nie?
Mhm. Nie, tu koło tego. Tam chciałam pusto.
Aha, tu będzie kwiat. Tu chciała pusto. No to... A tu będą dwa kwiaty wtedy?
Tak.
Mhm.
Mogę komuś sprezentować, bo mi rosną jak głupie, a
Mhm. No, kwiaty są fajne. Można jednego dać tu, jednego tu.
będzie deszcz, to je wystawię na deszcz, żeby ten deszcz opłukał trochę.
Mhm. No dobrze. No i póki co to będzie tak, a później zobaczymy.
Na razie będzie tak.
Na razie musi być, no bo co zrobisz?
No mogę przestawić, ale mi się podoba.
No możesz. Zawsze można przestawić, wiecie. Ten pokój jest...
Tak bardziej przytulniej jest w mieszkaniu.
On ma 20 metrów, ten pokój?
25 on ma.
25 metrów, tak?
Mhm.
Nie, chyba 20.
Tak, tamten ma 16, ten 20, 2,5 albo...
Nie, tamten ma 16, a ten 20, no.
Ja muszę mamę zapytać. Tak mi się zawsze...
No, tak mi się wydaje. Bo on jest 5 na 5. 5 na 5 to by był 25, nie?
No, on jest 4 na 5.
4 na 5 chyba, no.
Tak, to ma 20. Tak, 4,5.
No, w każdym razie jest, można przestawiać.
Nieważne. Mieścimy się.
Tak, mieścimy się. No i teraz można sobie puścić, moi drodzy, taki na telewizji. Ewcia mówi relaksujący widok.
Tak, można.
Bo ja chciałem kominek, a ona mówi, takie fajniejsze rzeczy są, jesienne bardziej. No i macie taką muzyczkę i telewizor. Tylko to by się przydał taki telewizor na całą ścianę wtedy, nie? <laughs> I wtedy jest git.
When the heather's blooming on the mountainside and the north wind blows across the great divide, won't you tell me what it's like underneath that western sky, and whatever will become of you and I? Whatever will become of you and I?